FIFA trzynaście, sezony pojedynków, siemanko wszystkim, z tej strony Sebo, gramy Lechem Poznań. To jest kolejne wyzwanie widza, tak jak napisaliście w komentarzu, ten komentarz otrzymał najwięcej łapek zielonych. Szukamy przeciwnika, zobaczymy, czy tylko formacja, wszystko się zgadza. Lech Polski, kolejarz jest gotowy do waszego wyzwania. Szukamy przeciwnika, który będzie w stanie stawić się przeciwko dumie Wielkopolski. Lech Poznań, kolejarz wielokrotny mistrz Polski, zdobywca Pucharu Polski, uczestnik Pucharu UEFA. W Lidze Mistrzów jeszcze, z tego co mi wiadomo, nie grał, ale to w najbliższych latach może się zmieni. Najpierw niech Ekstraklasa jednak sprzeda swoje prawa autorskie do FIFA, bo naprawdę herb Lecha jest śmieszny. Dziwne troszkę jednak. Mogli to jednak inaczej załatwić, aby tak jednak, żeby się znalazły te loga w FIFA. No ale trudno, ludziska, co zrobić. Znaleziono przeciwnika, ciekawe. Mamy przeciwnika, mamy przeciwnika. Hello, hello. Czy ktoś nas słyszy? Czy jest ktoś na wizji? Nie ma nikogo. Halo, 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 halo. Z tej strony Gromiasty. Czy ktoś tu nas słyszy? Nie ma nikogo, także zostaniemy sami z komentarzem. Myślałem, że ktoś nam będzie ludziska towarzyszył. Z kim się zmierzymy? Znowu z Rapidem yy, Wiedeń? Rapidem Wiedeń ostatnio właśnie grałem. Jak grałem sobie Legią Warszawa, teraz kolejne spotkanie.
Przed nami piłkarskie emocje. Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Zapowiada się naprawdę emocjonujące. Lech Poznań, Rapid Wiedeń. Gramy na wyjeździe. Tutaj mamy pewnego rodzaju też prezentację. Ciekawe, czy nas słyszy. Come on, skip! Come on, come on! Bo to jest FIFA trzynaście sezony pojedynków. Okej, podziękowałem. Thanks. Come on. Dobra. Przechodzimy do gromienia.
Zaczynajmy. Liczymy na wspaniałe widowisko.
Tryb ofensywny i Rapid Wiedeń, Lech Poznań. Ha, ciekawe. Naprawdę, Rapid Wiedeń też wielokrotny uczestnik e, Ligi e, Pucharu UEFA. Ja już cały czas mówię tej Ligi Europejskiej, bo już tylko tą nazwą będziemy operować.
Ładnie uwolnił się z pozycji obrońców. Czy dostanie piłkę?
Tutaj zagranie dobre środkiem boiska, wymiana e, piłek.
Blisko już do bramki. Ładnie się zapowiadało, ale
Nie ma faulu, przywilej korzyści. Sędzia chyba widział przywilej korzyści dla zawodników Rapidu Wiedeń. Ja byłem pewien, że to jest przywilej korzyści dla mnie. Także dobra wymiana piłki, a minimalne przejęcie to wyglądało naprawdę na dobre podanie.
groźnie, ale na czas. Dobrze dograł.
Tutaj już mogliśmy się spodziewać akcji wyrównującej.
Dobrze teraz interweniuje obrona, oddalając niebezpieczeństwo.
Nie ma niestety nikogo, komu mógłbym podać tą piłkę. Zagranie na yy, bok boiska. Musimy teraz uważać, bo rzeczywiście Trimmel naprawdę biegnie na speedzie.
W środku bezwzględnie obstawiony.
Jak on to robi, że on ma takiego speeda, ale chłop wymiata. Tutaj zagra dobre odebranie piłki. Yy, Enriquez w walce z Trimmelem. Prager. Tutaj będzie krótka wymiana piłeczki, elegancko, jeden na jeden, to co najbardziej ziomki z Polski lubią.
Blisko pole karne.
Tutaj zaraz puścimy tą piłkę.
Ładny atak skrzydłem, no i może dośrodkowywać.
Teraz zapuścimy jeden do jednego, a minimalnie kontra.
To będzie gol!
Teraz ludziska Rapidu Wiedeń. Rapid Wiedeń. Drużyna z aspiracjami, mniej więcej coś na wzór Lecha Poznań, dlatego te dwie drużyny spotkały się w FIFA trzynaście sezony pojedynków.
W ostatniej chwili przejęli. Podał No nie mogą się przebić. Mogą kontratakować.
Musimy na razie gry, na razie nasz przeciwnik nic tutaj nie pokazał, ale to jest FIFA.
No niestety rywale przerwali ten kontratak.
Tutaj jedna akcja ludziska może przesądzić o meczu.
Och, ładnie to zrobił.
Złe zagranie, to była akcja, mogła być praktycznie jeden na sam. A tak jesteśmy skazani na kontrę Rapidu Wiedeń. Na mecz ten udało się blisko trzy tysiące e, polskich kibiców autokarami.
Ale cudowne zagranie obrońców. To było przejęcie kluczowego podania.
E, komplet miejsc, jeżeli chodzi o sektor polski, także wszyscy gotowi na kolejny mecz FIFA trzynaście sezony pojedynków.
Dobra pozycja do oddania strzału. Nieudane to prostopadłe zagranie przejęli rywale.
Lech Poznań z kontry tym razem.
Już partner pokazuje się, by można było podać.
To jest wymiana jeden na jednego. Przy, przy, przytrzymajmy tą piłkę. Teraz i długie podanie biegnie. Uwaga, tutaj może jest zwód.
Świetna współpraca.
Teraz zagranie jeszcze na jeden zagramy. Nie ma. A i minimalnie to już mogła być bramka, sytuacja podbramkowa.
Przejął piłkę we własnym polu karnym.
Gdyby on tylko dobrze obrócił się z tą piłką, myślę, że napastnik e, Lecha Poznań znalazłby się sam na sam z bramkarzem Rapidu Wiedeń. A tak, jesteś, ludziska, niestety musimy się bronić.
No, znakomicie przerwał tę niebezpieczną akcję obrońca.
Okazja niezmarnowana. Teraz gracze Lecha Poznań w kontrataku, jeżeli to tak można nazwać. Długie podanie, zagranie.
No, udało się wymanewrować obrońcę.
Dobre, dobra, biegnij, biegnij, biegnij!
Szansa!
Minimalnie. Kurde, no.
Obroniła piłka na boisku. Ale ślicznie uderzył.
Nie, minimalnie, żeby tylko spalonego nie było.
Rzeczywiście dobre podanie. Świetne przejęcie i postaraj się na zdobycie gola.
Nie ma spalonego, kontra Rapidu Wiedeń. Naprawdę emocjonujące spotkanie, ludziska. Wybraliście dobrą drużynę, aby rzeczywiście sprawia mi tutaj przeciwnik trudności. Ciężko gra się Lechem Poznań, nie powiem, że gra się łatwo. To są zawodnicy, których średnia statystyki to sześćdziesiąt ileś punktów e, skillowych jest, także ludziska naprawdę z kim się e, pomęczyć.
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Blisko pole karne, może strzelać.
Ale to może i dobrze.
Skutecznie dograł do kolegi. Uderzenie w stronę bramki.
Nie ma bramki. Jak tego bramki nie może być?
No, potężna bomba z woleja.
Z dwóch, trzech metrów nie trafić ludziska w bramkę. Ja nie rozumiem tego.
Nie było czasu do namysłu, wybija piłkę w aut.
Nie znam tego po prostu wytłumaczenia. Jednak to jest właśnie FIFA. Tutaj musimy naprawdę się sporo pomęczyć, aby strzelić bramkę.
Łatwo mija pilnującego go obrońcę.
Dobry strzał.
Nie wiem, czy to był strzał, czy też podanie.
Pewna interwencja.
Strzał to i tak obroni.
Kyni.
Sorry, Kenny Gostofelera, mniej więcej tak e, nazywa się bramkarz e, Rapidu Wiedeń. Jak zapewne wiecie, w Austrii jeszcze jest Rapid, jest Rapid Wiedeń i e, Boże, zapomniałem drugiej nazwy, sobie później przypomnę.
No dziwna sytuacja. Traci piłkę.
Bo teraz musimy rzeczywiście wybronić się.
Ach, blisko do celu, oby zawsze tak to wyglądało. No, może być groźnie.
I Austria Wiedeń, właśnie przypomniałem sobie Rapid Wiedeń i Austria Wiedeń.
Celnie do partnera.
Więcej dwie drużyny są rywalizujące, tak jak jest u nas Polonia Warszawa i Legia Warszawa.
Z łatwością uwolnił się spod opieki.
Tak mniej więcej dobre zagranie tutaj.
Ryzykowna, ale udana interwencja.
Gra przeciwnik tylko trzema obrońcami se, se, ludziska, to trzeba wykorzystać. Chciałem powiedzieć Sebo. Sebo powiem, jak będzie bramka dla jeden do zera dla Lecha Poznań.
Ależ walka o piłkę.
Ja niestety nie, nie było faulu. Nie rozumiem tutaj za bardzo zachowania e, sędziego. trzydziesta trzecia minuta. Lech Poznań e, remisuje na e, boisku rywala jeden do...
Szkoda strata.
Boże, jaki jeden, jeden do jednego, jakiś proroczy wynik mi się tutaj przywidział. Nie będzie żadnego jeden do jednego. Ja tutaj mam aspirację zdobycia trzech punktów, a wy mam nadzieję, że mi w tym pomożecie, komentując ten materiał i łapkując.
No i ślizg.
Yeah! Dobra, zagranie do Henrikeza. Henriquez jest naprawdę szybki, to jest, to jest sprinter, taki wiecie, na sto metrów i nie ma bramki, nie ma sytuacji.
Ale znakomity.
Sytuacja bramkowa była, lecz nie jednak nie do końca stuprocentowy strzał w wykonaniu napastnika Lecha Poznań.
Podanie.
Zagranie do Henriqueza. Tutaj możemy niestety nas jest też zawodnik z Poznania na spalonym.
Robi się niebezpiecznie. Atak przerwany. Jest faul.
Ja tak ludziska, drużyna Lecha ma tak okazję, okazję, a rzeczywiście żeby czasem nie było tak, że zawodnik nagle, zawodnicy Austrii Rapid, Rapidu Wiedeń będą mieli jedną okazję i ja stracę bramkę.
Udane podanie, ale strata.
Niestety za akcję prawą stroną i lewą stroną boiska bokami nie przynoszą skutku. Musimy zmienić troszkę jednak styl gry, przenieść się na środek boiska i tam próbować swoich szans.
Podał do partnera.
Tutaj zagranie spokojne.
No, chciał teraz popisać się ładnym, prostopadłym dograniem, ale niestety nie wyszło.
Bo z ludziska mamy kontrę. Musimy teraz uważać.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce.
Dobre zagranie. Jeden wymiana jeden na jednego.
Ależ piękne podanie.
Pewna interwencja. Tutaj interwencja. Starałem się bynajmniej, żeby to jakoś wyglądało przyzwoicie.
No, udało się przejąć. Już blisko pola karnego.
Niestety naprawdę przeciwnik ma yy, obronę z tytanu.
Ładnie się zapowiadała, ale rywale odebrali piłkę. Fatalnie zagrał i będzie aut dla rywali.
I nie jestem pewien, czy Lech Poznań w tej pierwszej połowie będzie w stanie yy, strzelić jaką, jakąkolwiek yy, bramkę. Myślę, że takim wynikiem zakończy się yy, pierwsza połowa. Chociaż, chociaż powiem wam szczerze, dopóki piłka w grze, to jeszcze mogę ja szczerze przegrywać.
Po przejęciu jest szansa na szybki atak.
Tutaj sędzia doliczył jedną minutę, dużych przerw nie było za bardzo, także e,
Próbował, ale nie udało się. Czy to Korzysta.
Aj, Burić jednak na posterunku. Normalnie nie za nie mówiłem, bo yy, po prostu bałem się, że mogę stracić bramkę już w czterdziestej piątej minucie.
Rozpoczynamy rzut rożny.
Bramka do szatni. Naprawdę wtedy byłoby, wydaje się, yy, po meczu ciężko byłoby jednak odrobić te straty.
Koniec pierwszej części spotkania. Remis bezbramkowy. Do przerwy mamy remis. Spotkały się dzisiaj dwie równorzędne drużyny.
Widzimy się, ludziska, po przerwie. Jesteśmy po przerwie.
Ciekawe, kto wygra. Ja na razie nie postawiłbym na żadną z nich.
Lech Poznań remisuje zero do zera, naprawdę na gorącym terenie przeciwnika z Rapidem Wiedeń. Mieliśmy swoje okazje w tym meczu, to na pewno widzieliście.
Już po przerwie rozpoczynamy drugą połowę.
Rapid miał też pod koniec pierwszej połowy okazję. To jest FIFA trzynaście sezony pojedynków, wyzwanie widza, także siedzi, usiądźcie sobie wygodnie i przechodzimy do drugiej połowy.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
Rapid Wiedeń przy piłce, rozgrywanie za bardzo, bramkarz niepewna, też yy, obrona.
Piłka trafia do bramkarza. Gra na czas, nie usłyszymy gwizdu. No już blisko pole karne.
Znaczy inter-, możemy nazwać, że to interwencja była pewnego rodzaju.
Ach, było blisko, jeszcze nie wyszło.
Dobre zagranie.
Będzie strzelał.
Nie ma, nie ma z ludziska yy, strzału.
No cóż, nie tym razem. Kończymy remis.
Jest blok Arboleda, wybicie tej piłki.
I będą mieli rzut rożny.
Dobre zagranie, jednak yy, Königshofer jednak znowu na posterunku i jesteśmy zmuszeni do, do obrony tej akcji.
Bartosz Fabiański. Nie wierzę, zdołał obronić ten strzał. W końcu przypomniał sobie, na czym polega fach golkipera. Ach, wydawało się, że ale jednak przejął.
Lech cały czas jest w posiadaniu piłki, jednak to nie daje nam e, przewagi e, w bramkach.
Ładnie to grał.
Znowu wrzutka, kolejna wrzutka, tym razem e, znowu strzał niecelny.
Dośrodkował. Strzał głową. Byłoby niebezpiecznie, gdyby nie spudłował.
Akcja za akcją, a czas mija, czas mija, pięćdziesiąta pierwsza minuta i Lech Poznań nadal e, remisuje e, w tym meczu jeden. Boże, jaki jeden do jednego? To nie było jeden do jednego. Coś nie wiem z tymi dzisiaj jeden do jednego dla was, jak nagrywam te materiały.
No, z tego miejsca można strzelać.
Coś za bardzo nie daje. Lech Poznań przy piłce.
Piłka chodzi jak po sznurku.
Z Murawski dobry zwód. Będzie wrzucanie w pole karne.
Cudownie to
Zagranie do... Tu przy... I strzał!
No, strzela!
Nie ma akcji.
Świetnie blokuje obrońcę.
Nie ma akcji. Rapid Wiedeń przy, przy piłce. Des, yy, wybicie na aferę. Jak to mówi Tomasz Hajto, yy, trener w polskiej lidze.
Wybija tę piłkę głową na aut.
Zapewne nie muszę przedstawiać wam tej sylwetki. Dobre zagranie. Musimy teraz więcej poszanować tą piłeczkę jeden na jeden. Tutaj seria zwodów graczy Lecha Poznań.
Dobre rozegranie.
Dobre zagranie jeszcze jeden raz. Z tyłu zwrot.
Jest okazja.
Ja i, i spalony.
Brawo dla liniowego. Jest spalony.
I mamy spalonego. Mogli rzeczywiście gracze to Lecha lepiej rozegrać atak. Jest zero do zera, pięćdziesiąta ósma minuta. Lech ma swoją okazję. Lech rzeczywiście w tym meczu pokazuje swoją klasę, że jest jednym z lepszych zespołów w drużynie w, pol-, w polskiej lidze, jednak to nie e, przechodzi na
Idzie lewą stroną jego partner z drużyny. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. Świetne wejście w wolne pole.
No zobaczymy, czy dostanie
Lech Poznań, Lech Poznań, bramka! Jest! Bartosz Ślusarski obejmuje prowadzenie jeden do zera. Kolejarz Duma Wielkopolski prowadzi z Rapidem Wiedeń jeden do zera po składnej akcji e, polskiego zespołu. Także ludziska, jest to FIFA trzynaście, e, sezony pojedynków. Komentujcie, jaką kolejną drużyną e, mam zagrać. Teraz musimy rzeczywiście pójść za ciosem i nie dać przeciwnikowi rozwinąć skrzydła, bo nie chcielibyśmy stracić tej bramki, chociaż moja prorocza wizja w wyniku jeden do jednego jest coraz bliżej. I nie, i, nie, jednak chciałbym rozegrać jakąś akcję taką dobijającą, pokazującą, że ja nazywam się Gromiasty i jest kurwa moc, po prostu tyle. Wiecie, o co chodzi. Pewne zagranie. I bramka dwa do zera. Tonew podwyższa wynik na dwa do zera. Wydaje mi się, że jest już po meczu.
kolejnego trafienia.
Komentuję dla was Growiasty FIFA trzynaście sezony pojedynków. Przeciwnik za bardzo się otworzył. E, źle to jednak rozegrał. Ja wykorzystałem. Zostaję nadal przy trybie ofensywnym. Lech Poznań. E, naprawdę drużyna z aspiracjami w tym sezonie na tytuł mistrzowski w szczebel e, polskiej ligi. Pomimo tego, że nie, nie było jakichś oszałamiających transferów tego lata, jednak szkółka, jaką Lech prowadzi, do tego udana e, polityka transferowa pozwalają myśleć właścicielom tego klubu na osiągnięcie naprawdę dobrego miejsca pod koniec sezonu i walkę w europejskich pucharach. Tutaj mamy Rapid Wiedeń przy piłce, mój błąd w obronie, przeciwnik się jednak otworzył, to pozwala nam na Burić. Naprawdę kapitalna interwencja. Wydaje mi się, że pod koniec tego meczu uzyska naprawdę wysokie noty. Nie dajmy i tracimy bramkę. siedemdziesiąta minuta. Pichler strzela bramkę kontaktową na dwa do jednego. Cisza w sektorze polskim, gdzie blisko trzy tysiące ludzi przyjechało dopingować yy, polski zespół.
Zagraniem
Musimy rzeczywiście, ludziska, teraz uważać. Lech Poznań prowadzi dwa do jednego. Nie dajmy yy, się ponieść nerwom. Spokojnie rozgrywajmy piłkę, róbmy po prostu swoje. Przeciwnik będzie teraz desperacko nas atakował, bo czas yy, gra teraz na jego niekorzyść, nie, na, nie nasz.
Czy to dobra okazja?
Piękna interwencja, jeszcze nie koniec akcji. I teraz musimy rzeczywiście się wybronić, nie dać się, nie dać stracić sobie bramki. Musimy jakoś to szybko zatrzymać tę akcję. Spokojne rozegranie, zagramy sobie na dół tutaj jeden na jednego. Tutaj. Ja pierdzielę, co tu ludziska się nie dzieje. Nie dać się stracić tej piłki.
Musimy rzeczywiście ją wybić jak najdalej. Dobre, dobra akcja w obronie.
Znakomicie.
Dobra interwencja Burycz na posterunku.
Zdecydował się na strzał. Wspaniała obrona. Świetnie złapał tę piłkę.
E, pewne miejsce w bramce jedenastce Lecha Poznań. Po tym meczu na pewno to miejsce utrzyma na kilka kolejnych meczy.
Precyzyjne podanie. Ładne rozciągnięcie. W środku kilka kolegów drużyny.
Dobre zagranie do Lewrekysa.
Dobrze przytomny teraz obrońca przejął tę piłkę.
Niestety nieudana akcja teraz.
No, będzie gol!
Strzał.
Uderzył, ale prosto w rywala.
Też nie, nie za bardzo to wyszło, nie, nie tak to miało wyglądać. Lech Poznań jednak dalej w natarciu.
Trzeba pochwalić go za to.
To naprawdę cieszy oko, że polski zespół jest stroną dominującą w tym meczu.
Ależ akcja! Niepotrzebnie pospieszył się z dośrodkowaniem.
Nieudane dośrodkowanie, osiemdziesiąta minuta, Lech Poznań wygrywa na, na stadionie w Austrii dwa do jednego.
Nie było tam kolegów z drużyny. Piłka poza boiskiem i wznowienie bramki.
Musimy teraz uważać, ludziska, na, na kontry desperackie, bo zostało niecałe dziesięć minut do końca meczu.
Wspaniale przyszedł.
Mówię, Duma Wielkopolski prowadzi.
Nie było nacisku ze strony rywala, jednak wyszedł na aut.
Żadnych zmian w formacji nie dokonujemy, składu też nie. Zapewne wiecie, zwycięskiego składu się nie zmienia, także na razie nie ma żadnych kolek zmian.
Poddaje piłkę koledze.
Tutaj mamy dobre przejście, zagranie do góry, jeszcze jedno.
Z tego podania bramka!
E, nie ma bramki, nie ma bramki, nie ma bramki.
Uderzył ale znakomicie to wyłapał.
Aj, pewna interwencja Königa Schiffera, który yy, złapał piłkę w rękawice bez jakichkolwiek mniejszych problemów.
Tylko pięć minut do końca i wciąż jeden do zera.
Teraz musimy my się, ludziska, bronić.
To prawdziwa wojna nerwów.
Wojna nerwów szpaku to nie jest wojna nerwów, to jest bitwa.
Kto zwycięży w tym spotkaniu?
To jest bitwa Duma Wielkopolski stara się jednak.
Mają w tej chwili szansę na kontrę. Zobaczmy. Ależ się przedarno, ależ podanie to...
Bramka! Jest gol!
Ależ...
Bartosz Ślusarski trzy do jednego. Niesamowita kontra polskiego zespołu.
Powtórzę, widać jak na bronił pewnie wykończamy.
Mam nadzieję, że wam ten, ludziska, materiał się podobał.
Ja nie będę już wtrącał, tu właściwie trzeba milczeć.
Komentuję dla was Gromiasty. Jest to FIFA trzynaście, sezon pojedynków. Pewne trzy punkty na konto Lecha Poznań i może sobie dopisać do tabeli grupowej Ligi Europejskiej, w której e, występuje Rapid Wiedeń.
Takie wykończenie jest to dla najlepszych zawodników na świecie. Chyba każdy się cieszył z takiego gola.
Niestety w tym meczu będzie musiał jedynie zapisać sobie bramkę na swoje konto. No i trzy, wiadomo, trzy stracone. A my idziemy dalej za ciosem. Pokażmy, że potrafimy, że Lech Poznań też potrafi grać piłkę, że Polacy w ogóle potrafią grać piłkę sieciową.
Świetna współpraca.
Dalej, kolejna okazja.
Może być groźnie.
Aj, minimalne i,
Przerwanie akcji przez wybicie.
i wybicie graczy Rapida Wiedeń, chociaż strzał jeszcze, jeszcze jeden desperacki na...
Ostatni nie wiem, czy to był strzał, czy też podanie.
Tutaj mamy dobrą okazję do podwyższenia jeszcze wyniku. Gracze Rapida się nie poddają i to byłoby na tyle.
To już koniec.
Lech Poznań wygrywa w tym meczu trzy do jednego. Był to wyzwanie widza. Piszcie w komentarzach, jakie kolejne wyzwanie byście chcieli widzieć.
Niesamowite spotkanie wygrana w pięknym stylu.
Także trzymajcie się, ludziska.
Wielka gra napastników, znakomita postawa ataku.
Pozdrawiam was serdecznie i gorąco. FIFA trzynaście. Do następnego razu. Do usłyszenia. Komentował dla was i grał Gromiasty. Na razie, cześć.